750 milionów złotych. Na tyle wstępnie oszacowano straty w infrastrukturze Jeleniej Góry podczas powodzi. Najtrudniejsza sytuacja była w niedzielę 15 września. Wtedy też zalana została na wysokość nawet 3 metrów oczyszczalnia ścieków.
Ze smutkiem donoszę, że nie udało nam się uratować oczyszczalni.
Co to oznacza?
To oznacza, że po prostu oczyszczalnia nie działa.
Zalaniu uległy główne punkty, można powiedzieć serce oczyszczalni, a więc pompownia, jak również rozdzielnia sterowni głównej oczyszczalni, skąd sterowaliśmy wszystkimi procesami technologicznymi. Uległy zalaniu również elementy technologiczne całego układu gospodarki osadowej, jak również dmuchawy, które dostarczały tlen do reaktorów biologicznych.
Gdyby fala była taka jak w 1997 roku, tutaj nic by się nie stało. Byliśmy przygotowani po 1997 roku na powódź taką tysiąclecia, ta była jeszcze większa. W niedzielę w przeciągu, no powiedzmy sobie, półtorej godziny woda w rzece podniosła się i przekroczyła tą z 97 roku o dokładnie 62 centymetry. Przelała wały, wlała się przez płot i straż pożarna, która tutaj przyjechała, wydała dyspozycję naszym pracownikom, którzy tutaj byli, żeby po prostu ratowali życie i uciekali.
To była sytuacja kryzysowa, baliśmy się o nasze zdrowie i życie, mówi pani Katarzyna, która mieszka niedaleko oczyszczalni.
Nikt nie spodziewał się tak wielkiej wody, bo nikt nas o tym nie informował. Z przerażeniem patrzyliśmy, jak woda zalewa naszą dzielnicę i wdziera się na teren zakładu, którego tak naprawdę nikt nie ratował. Pytanie brzmi, co dalej? Co będzie teraz ze środowiskiem? Czy mamy gwarancję, że nie dojdzie do żadnego skażenia? No i przede wszystkim my jako najbliższa okolica, a co mają powiedzieć ci, którzy mieszkają poniżej?
W ciągu 2 tygodni teren oczyszczalni ścieków został uporządkowany, zidentyfikowane zostały wszystkie usterki. Trwają prace nad przywróceniem procesów oczyszczania. W tym tygodniu zamontowana ma być jedna z pomp. Od 3 dni wykorzystywany jest ozonator.
Jest przygotowywana woda ozonowana, która w zależności od wielkości przepływu, który ustawiamy, dozuje tą wodę ozonowaną, która ma za zadanie unicestwić wszystkie bakterie chorobotwórcze. Dodatkowo jeszcze na rzece monitorujemy stan natlenienia rzeki, no i tu wyniki są bardzo dobre, także nie oddziaływujemy negatywnie w tym aspekcie.
Przedstawiciele spółki Wodnik deklarują, że nie ma zagrożenia epidemicznego, jednak ścieki nadal trafiają do rzeki. Ozonowanie to nie jedyne podjęte działania.
Dodatkowo jeszcze wyławiamy skratki takim układem tymczasowym który zbiera te zanieczyszczenia. Wsparli nas również strażacy i rozłożyli rękaw sorpcyjny na rzece przy naszym wylocie.
Straty w jeleniogórskiej oczyszczalni ścieków oszacowano na 20 milionów złotych. Wiele wskazuje na to, że odbudowa zniszczeń potrwa co najmniej 8 miesięcy.